Jest z nami Krzysiek Chromiec, jesteśmy przed meczem z trzydziestką czwórką. Cześć Krzysiek.
Witam.
Yy, Krzysiek, Kacper Kęska okazało się, że zagra. To dla was wzmocnienie?
Tak średnio bym powiedział, średnio, no chłopak ewidentnie ostatnio nie dojeżdża, statystyki go też w tym sezonie nie bronią. Także ciężko powiedzieć, że był wzmocnieniem, no ale jak pomoże tym razem, no to wszystko mu będzie na pewno wybaczone, także według mnie, według mnie może się przydać, tym bardziej, że ma osobiste porachunki z trzydziestką czwórką, której kapitan od miesiąca robił go w nie powiem co, że, że go nie będzie na meczu, <laughs> także...
Yy, Krzysiek, yy, jaka taktyka na to spotkanie? Czy Ariel wysyłał jakieś es em esy, maile, maile w tej sprawie, czy Catenaccio, czy ofensywa?
Nie, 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 nie. Nie, nie, absolutnie nic takiego jak taktyka u nas, <laughs> znaczy absolutnie, za bardzo nic takiego nie ma, prawda? Powiedział, że gramy to samo co zwykle. Trochę jestem tym zaniepokojony, bo jeżeli to będzie to samo co zwykle, no to wynik można przewidzieć już z góry i że to nie będzie zbyt korzystny wynik, ale myślę, że jakoś tam powalczymy w oderwaniu od tego, co nam przekazywał.
Krzysiek, jaki będzie wynik ostateczny spotkania?
Ciężko powiedzieć, no. Drużyna jakby nie patrzeć klasowa, przeciwna, no ale myśmy też srot spod ogona nie wypali, tak się mówi?
No chyba tak.
No to jak tak się mówi, no to w takim razie no, wynik jest sprawą otwartą, ale chyba my wygramy, chyba my.
Krzysiek, i ostat-, ostatnia sprawa, całe środowisko futbolowe Ligi Szóstek zastanawia się, gdzie jest twoja legitymacja. Czy ona się już znalazła?
Nie, nie, nie wiem. Nie wiem, bo nie mam Facebooka, nie jestem mobilny, bo zgubiłem telefon miesiąc temu.
Czyli i legitymacja, i telefon poszedł daleko.
Tak, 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 poszły, poszły nie wiadomo gdzie.
Dzięki serdeczne.
Dzięki bardzo również.